Szanowni Państwo, zwołaliśmy tę manifestację dzisiaj nie wiedząc o tym, że dzisiaj do, do Laski Marszałkowskiej pod obrady trafi ustawa posła Czesława Hoca. A tak naprawdę ustawa będąca wynikiem koalicji PiSu i Lewicy, bo trzeba to sobie jasno powiedzieć, że dzisiaj PiS tak naprawdę ścina piłkę, którą wystawiła Lewica. To oni razem z partią rządzącą w jednej zjednoczonej koalicji, niestety obawiamy się, że przy poparciu również Platformy i P S L u forsują te rozwiązania i trzeba to jasno powiedzieć. Tak, dzisiaj, dzień po czterdziestej rocznicy stanu wojennego, widzimy jasno, że PiS idzie w covidowej koalicji razem z Lewicą. My żądamy odwołania Czarzastego z funkcji wicemarszałka Sejmu, a oni robią z Lewicą deale, żeby wprowadzić segregację sanitarną. Taka jest prawda o pseudoprawicy, która dzisiaj rządzi. Szanowni Państwo, natomiast trzeba wiedzieć o dwóch rzeczach. O dwóch bezpiecznikach, które jeszcze istnieją w tym systemie, na które musimy uruchomić. Jak powiedział pan Janusz, jest nas w Sejmie zaledwie jedenastu. My jesteśmy głosem, to wy jesteście siłą. A my jesteśmy waszym głosem w tym Sejmie. I to, że my jesteśmy tym głosem, to jest również sygnał dla PiSu, że mają na rzecz kogo stracić ten prymat na prawicy, który dzierżą od wielu lat. I do tego właśnie doprowadzimy. To Konfederacja będzie główną siłą polskiej prawicy już w niedługiej przyszłości. Szanowni Państwo, i to, że wy jesteście tym głosem, oni tu czują na Wiejskiej. Oni się tego boją. I powiedzmy sobie jasno, że ten krok koalicji z Lewicą, z Platformą, z P S L-em, którą dzisiaj wykonuje Jarosław Kaczyński, może go kosztować skróconą kadencję i może go kosztować przegrane wybory. I my obiecujemy, panie premierze Kaczyński, że jeśli to wprowadzicie, to rzeczywiście miliony Polaków się od was odwrócą i wy te wybory przegracie. Właśnie przez to. I te dwa bezpieczniki, które oprócz oporu na ulicy i naszego głosu w Sejmie istnieją, to jest właśnie ta groźba, że PiS może stracić większość. Wiszą na kruchej, kruchej liczbie posłów u siebie w klubie. Niektórzy spośród ich posłów, niestety nieliczni, ale są tacy, nie godzą się na ten mechanizm. I wzywam teraz wszystkich porządnych, normalnych, potrafiących normalnie myśleć posłów Prawa i Sprawiedliwości. Wzywam was do oporu, wzywam was do buntu. Pokażcie, że jeśli to przejdzie, to ten rząd upadnie.
Jeśli są tacy w PiSie, to dzisiaj jest ten dzień, to teraz jest ten moment, żeby się ujawnili, żeby się pokazali i żeby powiedzieli jasno Kaczyńskiemu: przepchniecie segregację sanitarną, rząd upadnie. Tak właśnie ma być. A drugim bezpiecznikiem, i myślę, że powinniśmy się też któregoś razu tam spotkać, na krakowskim Przedmieściu, jest pan prezydent Duda. Pamiętacie, co pan prezydent Duda obiecywał w kampanii dwa tysiące dwudziestego roku? Co mówił podczas debat? Mówił o dobrowolności programu szczepień. Panie prezydencie, to jest ostatnia kadencja, więcej nie będzie. Partia już pana nie wystawi, ale może pan przejść w niesławie do historii. Dzisiaj wzywamy pana do realizacji obietnic wyborczych. Jeśli to wyjdzie z Sejmu, jeśli to wyjdzie z Senatu, to ma być zawetowane przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Proszę państwa, to będzie trudna zima, ale to musi być zima oporu. To musi być zima mobilizacji. To musi być zima zjednoczenia wszystkich tych, którzy chcą obronić Polskę jako bastion normalności w lewaczejącej Europie. To jest nasze zadanie i wiem, że wcześniej czy później, ale zwyciężymy. Zwyciężymy! Dziękuję za waszą obecność, dziękuję za waszą postawę. To jest tak naprawdę początek tej walki. Bądźcie razem z nami, niech was będzie jeszcze więcej. Dziękuję.